Dzień dobry wszystkim, nazywam się Krystian Dziewanowski. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak namalować pięknego konia, obraz, który jest za mną, farbami akrylowymi na płótnie. Pomysłodawcą tego nagrania była moja mama Teresa, która uwielbia zwierzęta, więc długo się nie zastanawiałem i wziąłem się do pracy. Przy okazji powiem kilka ciekawostek na temat koni, tym bardziej zachęcam do oglądania. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, zachęcam do subskrypcji. Zaczynamy malować. Do namalowania pięknego konia potrzebujemy następujących materiałów plastycznych. Podobrazie bawełniane, ołówek B2, pędzle minimum 3 grubości, paletę, ścierkę, gąbkę, pojemnik na wodę, farby akrylowe, biały, czarny, błękitny, ciemny niebieski, żółty, czerwony, jasny brązowy, ciemny brązowy. Przyda się tablet lub telefon, z którego będziemy odrysowywać pięknego konia. W pierwszej kolejności wykonuję lekko szkic ołówkiem B2, by nie było widać prześwitującego rysunku. Po wykonaniu szkicu zabieramy się od razu za malowanie. Ja lubię na samym początku zawsze zamalować tło, które będzie błękitne. W tym celu mieszam kolory odcienia błękitnego z niebieskim, dodaję czasem trochę białego, by uformować kształt chmur. Teraz będzie kilka ciekawostek i faktów na temat koni. Przodkowie koni żyły około 50 milionów lat temu. Niesamowite jest to, że nie wiadomo z jakich przyczyn 10 tysięcy lat temu wszystkie konie z Ameryki Północnej i Południowej wyginęły. Dopiero hiszpańscy konkwistadorzy nieświadomie przyczynili się do odnowienia tego gatunku na tych terenach. Aktualnie dziko żyjące konie są jedynie potomkami uciekinierów. Następnym etapem jest malowanie konia. W tym celu mieszam czerwony z żółtym, czasem dodając brązowego. Staram się jak najszybciej zamalować całą posturę, zachowując zasadę od ogółu do szczegółu, zamalowując całą powierzchnię białego płótna. Przechodzimy do następnych ciekawostek. Konie mają bardzo dobry słuch, potrafią rozpoznać dźwięk kroku swojego mistrza i rozpoznać go, zanim pojawi się u drzwi stajni. Rżenie jest najczęściej metodą przekazywania informacji u koni. Rozróżnia się około 97 sygnałów dźwiękowych. Oprócz słuchu konie bardzo mają rozwinięte czucie dotyku, z tego najbardziej kopyta, które zawierają wiele zakończeń nerwowych. Ponadto jest to ciało odpowiedzialne za krążenie krwi. Konie żyją około 30 lat. Mówi się, że najdłużej żyjący koń nazywał się Old Billy i żył 62 lata. Dla konia jest to coś niesamowitego. Po zamalowaniu pierwszej warstwy postanowiłem zmienić kolor tła, bardziej podobny do koloru konia. Mieszając kolory biały, czerwony i żółty, uzyskuję różne tonacje koloru pomarańczowego. Obraz staje się przez to bardziej ciekawszy i żywy. W niektórych miejscach wykorzystuję gąbkę do rozcierania farby, przez to przejścia są bardziej gładkie i łagodne. Konie to zwierzęta stadne, dlatego dla konia samotne życie może być prawdziwym stresem.
Aby czuć się szczęśliwym, koń potrzebuje przyjaciela, najlepiej innego konia. Widzą wszystkie kolory oprócz czerwonego i niebieskiego. Koń ma złożoną strukturę oka, kąt widzenia wynosi 360 stopni. Oznacza to, że zwierzę widzi przedmioty przed nim, z boku, a nawet za nim. Średnia prędkość konia galopującego wynosi 48 km na godzinę. Najszybszy koń wyścigowy osiągnął prędkość 70 km na godzinę. Rekord należy do konia pełnej krwi angielskiej Winning Brew. Najwyższa nagroda za wygraną gonitwę wynosi 2,4 miliona dolarów, którą można zdobyć, zwyciężając zawody Dubai World Cup. Jeden z najbardziej znanych koni wyścigowych nazywa się Eclipse, czyli zaćmienie. Koń, który urodził się w XVIII wieku, był tak szybki, że wyprzedzał swoich rywali o kilkadziesiąt metrów. Przez to jego kariera szybko się skończyła, bo nikt nie chciał ścigać się z tym koniem. Dlatego też stał się koniem reproduktorem i obecnie szacuje się, że 80% koni wyścigowych ma jego geny. Jak widzicie, podkreślam kierunek padania światła jaśniejszą farbą i maluję coraz więcej szczegółów. Postanowiłem, że domaluję dwa piórka, które będą się unosiły. Myślę, że jest to dobry pomysł, bo przez to obraz nabierze charakteru. Teraz trochę z historii sztuki. Przez to, że konie od zawsze budziły podziw, wytworzył się styl, malarstwo hipiczne, które podbiło serca miłośników koni w XIX wieku. Do tej pory ten temat jest bardzo popularny dla kolekcjonerów. Najczęściej były malowane konie rasy arabskiej i angielskiej. Jeden z najsłynniejszych malarzy, na którego płótnie dominowały motywy konia, jest polski artysta Wojciech Kossak. Jego najbardziej znany obraz jest portretem konnym Józefa Piłsudskiego na swoim koniu kasztance. Również bardzo znanym obrazem, gdzie konie stanowią tło dla władców, bardzo znany w Polsce, jak i na świecie, jest obraz Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem. Obraz już jest skończony, jestem bardzo zadowolony z realizacji. Jeżeli chcecie mieć taki obraz u siebie w domu, link do sklepu znajdziecie w opisie nagrania.
Dziękuję za obejrzenie nagrania do końca. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie malowania, piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Możecie też zawrzeć swoje propozycje co do następnych nagrań. Życzę miłego dnia, do następnego tygodnia. Cześć.